Witam, dzisiaj zaprezentujemy Państwu jedno z najskuteczniejszych urządzeń do odgrzybiania układu klimatyzacji samochodowej MIST. Jest to urządzenie działające na zasadzie chemicznej, produkowane jest w Kanadzie. Do pracy urządzenie wykorzystuje jednorazowe kartridże, które służą do napełniania zbiornika zawartego w urządzeniu. Jeśli montuję od góry, są one przykręcane, następnie wtłaczamy zawartość tego płynu. Klient też widzi, za co płaci, wykonując taki zabieg odgrzybiania. No i tutaj przede wszystkim warto podkreślać skuteczność tego urządzenia, gdzie po wykonaniu takiego zabiegu wszelkie grzyby czy nieprzyjemne zapachy znikają. Urządzenie należy położyć w przedziale po stronie pasażera, wypoziomować, no i podłączyć pod zasilanie 12 V. Tutaj ważne jest właśnie miejsce, w którym położymy urządzenie i żeby było ono wypoziomowane. Należy to zrobić mniej więcej tak, jak pokazane jest na filmie. Następnie na co zwracamy uwagę? Uruchamiamy nawiew na maksymalne obroty wentylatora, obieg wewnętrzny, nadmuch na stronę pasażerów oraz na nogi, czyli na ręce i na nogi, potocznie mówiąc. Temperaturę nie do końca na najzimniejsze powietrze. Oczywiście włączamy klimatyzację. Tutaj mamy w urządzeniu takie ikonki, które nam... Aha, jeszcze musimy pamiętać, żeby pootwierać wszystkie nawiewy. Jeżeli jesteśmy gotowi, możemy przycisnąć OK. Podświeciła nam teraz ikonka, że urządzenie pracuje. Widzimy, momentalnie wydobywa się para. Musimy zamknąć drzwi. Tak, teraz urządzenie nam wytwarza właśnie taką parę, która zabija wszelkie grzyby, nieprzyjemne zapachy. Cały cykl trwa około 15 minut. W tym czasie jest silnik oczywiście włączony, układ klimatyzacji, nadmuch, pojazd szczelnie zamknięty. Tak, po 15 minutach urządzenie nam zasygnalizuje, że zakończyło pracę. Tutaj nam się zapaliła kontrolka, że jest wszystko ok oraz że zbiornik już jest pusty. Tak, silnik pozostawiamy uruchomiony, nadmuch, nic nie zmieniamy. Pozostawimy otwarte drzwi pojazdu, aby po prostu samochód się przewietrzył. Ogólnie polecam bardzo to urządzenie. Jeżeli stawiamy na jakość świadczonych usług i chcemy, żeby klient był zadowolony, no to na pewno warto jest się w nie wyposażyć. Dziękuję bardzo.